Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Trzynasty dzień wyzwania rowerowego. Zaczynamy. Dzisiaj trochę później, ale lecimy z tematem. Zapraszam. Zobaczymy, czy dzisiaj nie przerwie transmisji, czy będzie wszystko ok. Trzynasty dzień wyzwania rowerowego. Prawie połowa. Dajcie znać, co u was. Czy dołączacie do wyzwania? Kto, który dzień. Dzisiaj mamy dziewiątego września, urodziny miesiąca. Wiaterek zacny. Już poranki są zimne, nie napawające optymizmem. Ja jakoś po tym półmaratonie praskim nie mogę się zregenerować. Powiem wam szczerze. No to się mówi, starość nie radość już. Potrzeba więcej czasu na wszystko.
Koteł! Albert! Albert! Widzicie, jak to jest? Kot normalnie, jak widzi, że jedzie rower, to schodzi z drogi. Jakie zwierzęta są mądre. A człowiek będzie las. Jeszcze będzie się pruł do drugiego człowieka. A zwierzątka jednak są mądre. Nie wiadomo gdzieś.
Dzisiaj najpóźniej wyzwanie zaczęte, więc największe korki, najwięcej ludzi zasuwających do boksów. Strasznie mało jest w ogóle na kanale oglądających. Powiedzcie, co jest spowodowane tym godziny wczesne, czy coś innego. Zawsze przed przejściem się zatrzymuję. Właściwie nie jadę po przejściu, tylko po jezdni, omijając pas. Taki mały tipik a propos mandatu, jakby ktoś chciał wystawić. W ogóle nie wiem, kto to wymyśla, te przepisy, ja po to, żeby ludziom utrudniać. Jaki sens w ogóle jest schodzenia z roweru, jak można go sobie dotknąć jezdni, przejeżdżając? Właściwie nie przejeżdżając, bo nie przejeżdżasz na rowerze, tylko żeby była mowa o przejeżdżaniu na rowerze, to rower musi poruszać się na kołach. A tutaj rower się nie porusza na kołach, tylko jest dotykany. Znowu agresywny pies, prawie zęby wystawione i bez kagańca. Massacration z tymi ludźmi, powiem. Nie umią, nie umieją swojego życia rozkminić. Ło, panie, co tu się dzieje? Takiego galimatiasu to jeszcze tutaj nie było.
Każdy chciał dłużej pospać. Już ziomek za mną gorączkuje, bo jedzie drzwi wstawiać. Nie, ludzie się zachowują dziwacznie. Strasznie. Nie rozumiem. <clears throat> Zjeżdżam sobie, bo ostatnio znajomy opowiadał, że jakiś jego kolega wpadł pod samochód, potrącony cały rowerzysta. W sumie no to się nie dziwię, bo ile razy podczas tych trzynastu dni człowiek byłby potrącony, gdyby nie zachował zimnej głowy i nie po prostu nie, nie zwolnił. To by było tak samo. Nieraz byłoby potrącenie. Tak więc pamiętajcie, ego chowamy do kieszeni. Życie jest ważniejsze. No, transmisja póki co jeszcze leci. <clears throat> Zobaczymy. <clears throat> Może się uda dzisiaj większy czas transmisji wykręcić. Trochę poczytałem. Zresetowałem ustawienia Wi-Fi. Wgrało się od nowa. Połączyło. Może to była przyczyna. Nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Zobaczymy.
Zawsze tędy jeżdżę, nikt tędy nie jeździ. Aż mi się zdziwiłem. No ale no. Zobaczymy, jak to będzie, bo wtorek, chyba dzisiaj mamy wtorek. Czwartek, piątek, czy jakoś tak w tym pod koniec ma być, mają być ulewy. Więc może zrobimy taką regenerację, odpoczynek na rowerku, żeby nie jeździć. Bo może wszystko się nakłada i temu tak mi ciężko to i te sprawy. I pan biegnie, ale czy patrzy? Nie patrzy. Nie patrzy przed siebie. I na oczach. Powiem wam, że dzieje się masakralnie. Podstawowe wartości człowieka zanikają. I to jest smutne. Zero pokory. Lecą jak szaleni. Siadam mordeczki. Gołębie szamią. A my sobie wylatujemy na prosto. Lubię tą prostą, bo to ciśniesz fajnie. Bez świateł. Ostatnio jechałem jakoś. Ech, tutaj mamy takie obrzeża i lecisz dróżką bez świateł, blisko trasa szybkiego ruchu, więc jest rewelacja. Jechałem przez centrum. O matko jedyna. Inaczej nie można powiedzieć, ale nie wiem, co pięćset metrów światła, korki. Przecież to nie idzie wytrybić. Zabieranie tak zwanego czasu cennego, który dzisiaj, w dzisiejszych czasach czas jest najcenniejszy. Każdy ma te dwadzieścia cztery godziny. Trzeba je dobrze rozdysponować.
Tak jak na filmie już mówiłem właśnie. Nagrywałem na filmie, że osiem godzin na sen, osiem więcej na pracę, to gdzie pracuję, bo i czasami zdarza się, nic nie będziesz miał, masz być szczęśliwy, a my zabierzemy ci to i będzie, powiem, ci lepiej.